5,5 minuty po godzinie 8.
Radio Kaszëbë.
W Gdyni słychać nas na 92,3 oraz 98,9 FM.
Radio Kaszëbë.
Chciałoby się powiedzieć, są i shiny, są i happy, są i people.
Słuchajcie, my specjalnie tak, skręciliśmy kaloryfer i okno otworzyliśmy dla was. <laughs> Nie wiem, czy to jest śmieszne, bo mi jest zimno.
Ale lodowe lwy, tak mówią o nich, lodowe lwy morskie, czyli pływacy ekstremalni specjalizujący się w pływaniu długodystansowym, pływaniu lodowatej wodzie, organizatorzy Gdynia Winter Swimming Cup i ambasadorowie Fundacji imienia Ronalda McDonalda. Dzień dobry!
Dzień dobry, witamy wszystkich.
Dzień dobry.
Aleksandra Kabelis i Piotr Biankowski. Miło was widzieć, słuchajcie, bo ostatnio żeśmy się słyszeli, kiedy to było? W lipcu? Kiedy płynęliście, Kataliną?
No jakoś tak.
Jakoś tak.
Połowa sierpnia płynęliśmy.
Już otrząsnęliście się z tego?
Już do treningów wróciliśmy nawet.
Aha. No dobrze, słuchajcie, Katalinę mamy za sobą, powrócimy do niej na koniec. Ola, specjalnie dla ciebie. Jakie były wasze początki w ekstremalnym pływaniu i co was zainspirowało do podjęcia w ogóle tak wyjątkowych wyzwań?
Może ja zacznę, bo szybciej zacząłem. To było w 2015 roku, w grudniu pierwsze zawody. Były to Międzynarodowe Mistrzostwa Morsów w Gdyni i tam zapisałem się na najdłuższy dystans 450 metrów. No i tak już zostałem w tej zimnej wodzie.
Ale wcześniej już coś miałeś do czynienia z pływaniem? Już pływałeś sobie tak rozrywkowo, hobbystycznie?
Nie no, trenowałem, można powiedzieć zawodowo w podstawówce, potem długo, długo, długo nic, potem rugby, triatlon i w tym triatlonie pojawiło się pływanie i tak mnie zaczęło przyciągać do tej wody.
Właśnie, a propos rugby, bo to u nas się mówi rugby, niejaki Michał Pasieczny, burmistrz <laughs> miasta Rumi, przed chwilą napisał, że byłeś zawziętym rugbistą. Pozdrawiamy pana burmistrza.
Tak, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
No oczywiście jak się nie zna zasad, reguł, to trzeba się po prostu jakąś rozpychać i nadrobić to wszystko.
Rozpychać. Ola, u ciebie?
Ja też od zawsze byłam związana z wodą, natomiast jeżeli chodzi o zimowe pływanie, to nigdy nie morsowałam, a pierwszy raz spróbowałam swoich sił na zawodach GWSC. Wtedy też poznałam Piotra, no i to był po prostu zakład, żeby spróbować. No i tak już zostało.
Wygrałaś ile?
Wtedy 25 i 50 metrów.
Ale wygrałaś ile?
A co jeszcze wygrałaś?
Za zakład! O zakład!
<laughs>
Aha, o zakład. O rety, to chyba coś było związane z jakimiś trunkami wyskokowymi.
No. Oho.
A czy jednak morsy
Na
Słuchaj, na
<laughs> na rozgrzanie?
rozgrzanie, na rozgrzanie.
rozgrzewkę trzeba dziabnąć. Na jedną nóżkę, na drugą nóżkę, nie?
A jakie były wasze największe wyzwania, sukcesy podczas udziału w Mistrzostwach Świata i Pucharach Świata w pływaniu zimowym?
No moim największym takim sukcesem, można powiedzieć, to jest Ice Mila, którą przepłynąłem w Gdyni. To jest dystans 1609 metrów. W wodzie poniżej 5 stopni. Woda miała wtedy 1,2 i No i to było takie, można powiedzieć, największe. No i oczywiście brałem udział w Mistrzostwach Świata, w Pucharze Świata. W jednym z sezonów Pucharu Świata zająłem w kategorii trzecie miejsce, a na Mistrzostwach Świata wskakiwałem na podium, cały czas gdzieś tam blisko, blisko czołówki, także
Aleksandra Kabelis też jest znana na świecie?
Czy znana, to może nie, natomiast swoich sił próbowałam już na Mistrzostwach Świata.
Czyli znają.
Znają, medale również zdobywałam, ale nie jestem tak bardzo doświadczona jeszcze jak Piotr.
Skromna.
Próbuję swoich sił, no i póki co chyba najczęściej startuję na dystansie 1 kilometra.
Słuchajcie, jesteście bardzo zaangażowani w działalność Fundacji Ronalda McDonalda. Jakie znaczenie ma dla was łączenie sportu z działalnością charytatywną? Bo wszystko, co robicie, i w szpitalu, jak żeśmy się widzieli, później wielkie pływanie Loch Ness, Catalina, Manhattan, to wszystko gdzieś tam ta Fundacja Ronalda McDonalda gdzieś tam wam towarzyszy.
może to tak przypadek i nie przypadek. W pewnym momencie potrzebowałem jakiegoś dodatkowego napędu motoru, silnika, jak ja to mówię. Poznałem kolegę, z którym pojechałem wtedy jeszcze do pokoi fundacji, do szpitala, do Warszawy. Tam opowiedziałem właśnie o zimowym pływaniu i tak podczas kawki z panią prezes Kasią powiedziałem, że no fajnie, <clears throat> fajnie jakbyśmy mogli połączyć to i moją pasję z dawaniem dobra i to jest chyba największy mój sukces.
Pływanie w zimnym Bałtyku, kaszubskim Wielkim Morzu jest nie lada wyzwaniem. Jakie szczególne techniki i strategie stosujecie, aby sobie z tym poradzić?
Ola.
No tu przede wszystkim, jeżeli chodzi o zimowe pływanie, to bardzo ważna jest adaptacja ciała, żeby przyzwyczaić je do tych zniżających się temperatur. Dlatego dla osób, które rozpoczynają swoje pływanie takie zimowe, dobrze jest zacząć ten sezon we wrześniu albo w październiku. No a jeżeli chodzi o ten Puck, no to jesteśmy przeogromnie szczęśliwi, że już w najbliższą sobotę 9 grudnia odbędą się tam pierwsze zawody zimowego pływania w historii regionu Kaszub i w historii zimowego pływania w Polsce.
No właśnie, ja bym chciał zapytać, bo te mistrzostwa już niebawem, wspomniałaś. A jakie porady mielibyście dla takich młodych pływaków zainteresowanych pływaniem ekstremalnym i udziałem w wydarzeniach takich jak Gdynia Winter Swimming Cup na przykład, albo Lodowe Lwy Morskie w Pucku, które za chwilę się odbędą?
No dla młodych na pewno warto spróbować, warto poznać tą wodę zimniejszą, zobaczyć jak się...
No ale Piotr, właśnie, to jest zimna woda, no daj spokój. Bo morsowanie, a pływanie to jest całkiem co innego.
Zgadza się.
Mhm. I teraz lepiej morsować, czy lepiej pływać w ekstremalnych warunkach?
Ja zaczynałem od pływania, potem zacząłem morsować.
Mhm. Czyli odwrotnie.
Tak.
Ola.
U mnie tak samo było.
Dobrze, a powiedzcie mi, jako kluczowi organizatorzy, uczestnicy Gdynia Winter Swimming Cup, jakie są wasze główne zadania w przygotowaniach do tej imprezy? Jak to wpływa na wasze własne treningi? No bo z tego, co wiemy i wiemy o tym, żeby piąta chyba pobudka, albo nawet wcześniej i na basen.
4:30. Zgadza się. Dzisiaj też.
Czyli wpatrz, wstają wcześniej niż my.
Nie, ja wstałam...
Są.
Nieprawda, ja wstałam 4:30 dzisiaj właśnie.
Dobrze.
My zaczynamy...
Dzisiaj też przyjechaliśmy prosto z basenu, prosto z
No. I basen.
Tak, my
treningu.
Mhm.
zaczynamy pływać, wy zaczynacie audycję swoją.
Mhm.
Dokładnie.
Ile pływacie rano?
Godzina.
I ile basenów? Bo 50?
Wyska Piątka.
25.
No niestety nie mamy jeszcze 50, ale mamy nadzieję, że właśnie już niedługo będzie w Pomorskim 50.
25. To ile tak robicie rano?
3 kilometry.
2-3 kilometry na rozbudzenie.
To sporo, sporo, sporo. A słuchajcie, a jakie takie środki są bezpieczeństwa najważniejsze podczas pływania w ekstremalnych warunkach, takich jak niska temperatura wody? No bo za chwileczkę będziecie wy, będą inni pływacy pływać w takiej lodowatej wodzie w Pucku.
No tu przede wszystkim trzeba słuchać swojego własnego organizmu, który w pewnym momencie, jeżeli coś dzieje się nie tak, daje nam znaka, żeby odpuścić tą rywalizację i żeby na spokojnie z wody wyjść. Przy samym basenie, czyli przy arenie zmagań są i jest zabezpieczenie i wodne, i ratownicze. No a my też zwracamy uwagę na dłuższe dystanse, do których się podchodzi. Zawsze trzeba mieć osobę supportującą, czyli taką osobę, która zna zawodnika i też widzi, jeżeli cokolwiek złego się dzieje, żeby zareagować.
Ja chciałabym zapytać, jak wpływanie w takich właśnie warunkach wpływa na wasze zdrowie fizyczne i psychiczne i jakie to są znaki, bo mówimy, znamy swoje ciało, a jakie to są znaki na przykład u ciebie, jeżeli wiesz, że masz wyjść z wody?
No, na pewno bardzo na samym początku czuć to w dłoniach i w stopach, w których bardzo szybko krew odpływa, bo ona płynie do naszych narządów, żeby je ogrzać, także tracimy czucie. No i przy takim dłuższym już pobycie, no to na pewno też ta nasza spostrzegawczość zwalnia.
Mhm. Słuchajcie, zanim przejdziemy do tej piątkowej imprezy, która już niebawem w Pucku, sobotniej, przepraszam.
Sobotniej.
Nie wiem czemu piątkowa, ale okej, sobotnia.
Bo impreza. <laughs>
Słuchajcie, jakie są wasze przyszłe cele w pływaniu ekstremalnym? Czy są jakieś wyzwania, które szczególnie chcielibyście podjąć? I tu wracam do początku naszej rozmowy, bo Ola ma w pamięci Katalinę. Musisz z nią się rozliczyć, czy nie musisz?
Mam niedokończony biznes w Kalifornii.
No właśnie. Tak to nazwijmy.
Tak to nazywamy. No i plan jest taki, że w sierpniu razem z Piotrem powrócimy do Kalifornii.
Czy Piotr też będziesz pływał?
Też będę płynął, ale na początku będę supportował Oli przy próbie przepłynięciu Kataliny, a potem pojedziemy w góry, gdzie ja podejmę próbę przepłynięcia jezioro Tahoe.
Jest to bardzo wysoko położone jezioro na 1900.
To ciężko się oddycha chyba.
Tak, właśnie będzie to dla mnie próba, jak mój organizm na to zareaguje. Będę się na pewno do tego przygotowywał. No i to będzie taki sprawdział przed następnym wyzwaniem, ale to już myślę po Tahoe opowiemy więcej.
No, a gdzie? Mniej więcej? Po tym Tahoe?
Jeszcze wyżej,
Jeszcze wyżej,
Jeszcze wyżej.
jeszcze wyżej, tak jest.
jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. Dobrze, słuchajcie, bo tak, Piotr, ty masz osiągnięcia, potrójną koronę, jak to się pięknie nazywa?
Tak jest.
Potrójna korona. Ola, kiedy dołączysz do tych szczęśliwców?
No ja potrzebuję na pewno jeszcze trochę czasu, żeby rozliczyć się najpierw z Kataliną.
Mhm.
No i tak jak wspomnieliśmy, ten niedokończony biznes nie pozwala mi za bardzo chyba jeszcze w głowie planować tego, co w przyszłości, no bo jednak chciałabym najpierw rozprawić się ponownie z tym kanałem.
A co tam poszło nie tak w Kalifornii? Siły? Zabrakło sił? I prądy, z tego co pamiętam, były.
Ciężko mówić.
Mhm.
To były prądy, tak.
Niesprzyjające.
No ja po 18 godzinach bardzo ciężkiej walki właśnie w wodach Pacyfiku podjęłam decyzję, też bardzo ciężką dla sportowca, o tym, żeby zakończyć tą przeprawę. No ale jest to kolejne nowe doświadczenie. Wiem już mniej więcej, czego mogę się spodziewać, ponownie wchodząc w środku nocy do oceanu. No i spróbujemy jeszcze raz.
Takie wejście w środku nocy do oceanu, spotkałaś tam coś, jakieś zwierzątko, czy tam coś się kręciło wokół ciebie na przykład?
Na szczęście było bardzo ciemno, także nie było widać,
<laughs> A, nie widziałaś.
Ola miała zamknięte oczy.
ale
Płynęło po prostu.
<laughs> Ale nic nie smyrnęło cię tam w wodzie.
to, co powiedział kapitan do Piotra w momencie, kiedy ja wskakiwałam do wody, bo łódź miała kamery, no to faktycznie wtedy w tym miejscu pływał rekin. Ale nikt mi o tym nie powiedział. I dobrze, bo ja
No gdzie tam?
W sumie dobrze, nie?
bym...
Ja nawet nie widziałem, że razem ze mną lew morski wskoczył, większy ode mnie, także tak, tam jest koncentracja na...
Zgadza się. Tak.
Kumpel płynie.
Tak. <laughs>
Słuchajcie, w najbliższą sobotę Lodowe Lwy morskie.
Zgadza się.
Co to za impreza?
Pierwsze zawody zimowego pływania w regionie Kaszub.
Po raz pierwszy na Kaszubach, dokładnie.
Pierwsze na Kaszubach.
Mhm, mhm.
Przy bardzo dużym wsparciu pani burmistrz miasta Pucka, pani Hani Pruchniewskiej. Kameralna impreza na początek, jednodniowa, która odbędzie się w trakcie trwania jarmarku bożonarodzeniowego w Pucku. Postawimy specjalną trybunę dla kibiców, a jeżeli chodzi o dystanse?
Dystanse dla każdego 50 metrów, bez pomiaru czasu, a później już 50, 100, 250 i kilometr. To będzie punktacja Ice Cup Poland, także dla każdego znajdzie się dystans. A no po prostu do tej wody trzeba wejść i spróbować płynąć.
Jak się przygotować do takiego wydarzenia?
No na pewno fajnie by było, jakbyśmy potrafili pływać.
Na pewno tutaj szybciej zacząć już wchodzić do tej wody, nawet zaczynając od lata i tak do tej zimy systematycznie, jak ta temperatura wody opada, ciało przygotowywać. Latem jakieś cieplej, dłuższe dystanse. No i wiadomo, czym bliżej tej zimy, to naturalnie krótsze, no ale potem już przychodzi ta temperatura poniżej 5 stopni, gdzie trzeba się bardzo, bardzo skoncentrować, wejść i płynąć.
Czyli
I jeszcze, przepraszam, jeszcze dodam, że na wszystkich zawodników po starcie będzie czekała rozgrzana balia i sauna, czyli to nie tak, że my tylko tam się wymrażamy, ale również możemy na spokojnie do tej temperatury ciała wrócić właśnie w takich ciepłych pomieszczeniach.
przysłowiowy Kowalski, który nigdy nie miał styczności z pływaniem w takich ekstremalnych warunkach, czy też nigdy nie morsował, na przykład ja. Mogę?
Jak najbardziej. Właśnie dlatego taki dystans stworzyliśmy w Pucku. To jest 50 metrów dla zabawy, bez pomiaru czasu.
A można go przejść, czy trzeba przepłynąć?
Trzeba go przepłynąć, bo tam raczej chodzić będzie ciężko.
Ale na pieska też pieskiem można płynąć.
Tak, style są...
Albo żabką bez zanurzania.
Ale Rafał jest okrąglutki, woda go uniesie. <laughs>
Na pewno. Będę taką baczułką płynął. Ale nie, naprawdę. To taki przysłowiowy Kowalski, o którym wspomniałem, nigdy w życiu nie pływał, nigdy w życiu nie wchodził do takiej lodowatej wody.
Tak.
To jest dobre dla niego? Jak się przygotować?
No tak jak ja tutaj no nie, no teraz no to na pewno przyjść, zobaczyć, jak to wygląda.
No tak, tylko to zostało parę dni. Mhm.
Zapraszamy kibiców, będzie trybuna, na pewno będzie słońce, także zapraszamy i przeważnie ci kibice, jak zobaczą, że to po prostu ludzie wchodzą do tej wody, pływają, to już następnym krokiem jest takim, że będą próbować morsować, pływać, a jeżeli nie potrafi pływać, to też jest taki sygnał, żeby się nauczył pływać, bo to będzie dla niego bezpieczeństwa, czy zimą, czy latem.
Będzie, pewnie.
Czyli taki dodatkowy motywator.
Motywator do tego, żeby wejść albo też i spróbować.
I spróbować,
No, jak
W późniejszym terminie.
dokładnie.
Kowalski zobaczy, że Nowak pływa, nie, no to mówi, no nie, no za rok ja muszę popłynąć, nie?
No. No to dlaczego Nowak ma być lepszy ode mnie?
Tak jest, no. <laughs>
A co wam daje w ogóle takie pływanie ekstremalne?
No bo to, że pływacie 30 kilometrów czy 50 wokół Kataliny, czy wkręcicie się wokół tam jakichś wysp, wokół Manhattanu, no to okej, jestem w stanie zrozumieć, ale...
Że pojadą tam coś zobaczą przy okazji,
To
Tak, przy
nie?
właśnie trzeba spróbować i zobaczyć po wyjściu, co się dzieje, te endorfiny, ta radość, ten klimat w saunie, w Bali, gdzie potem zawodnicy rozmawiają o swoich przeżyciach na krótszym, na dłuższym dystansie.
okazji, no.
No to są bardzo, bardzo fajne, niezapomniane chwile.
Czy to jest dobre dla naszego zdrowia?
Przy regularnym sprawdzaniu i badaniu jak najbardziej.
Mhm.
No, wpływa to na... Hartujemy swój organizm, czyli mniej chorujemy, jak przychodzą takie właśnie jesienno-zimowe okresy. Ale ja jeszcze bym chciała dodać, że to zimowe pływanie to są przede wszystkim ludzie. My jesteśmy teraz po zawodach w Świętochłowicach, w których byliśmy w sobotę. No i te spotkania z osobami, które tak samo jak my pokonują te swoje bariery i wchodzą do tej zimnej wody, no to chyba to jest najprzyjemniejsze.
No dobrze, na koniec. Sobota, od której do której, czy można się jeszcze zapisać? Pakiety startowe gotowe?
Godzina 9:00 rozpoczynamy rywalizację. Zakończenie zawodów odbędzie się o 14:30. Tam wręczymy nagrody zwycięzcom na rynku głównym w Pucku. Rejestracja została już zakończona, ale gorąco zachęcamy wszystkich do obecności i do kibicowania innym zawodnikom.
Ja cię nie mogę.
No oczywiście trzeba przyjść i kibicować i popatrzeć na te lodowe, <laughs> w piankach przyjść od razu.
Termo się trzeba ubrać, ciepło.
<laughs>
Piankę, tak, od razu. Spodnie zimowe, słuchajcie, buty, bo będzie zimno, ale będzie słońce.
Na ciebie taki strój kosmonauty, ja cię widzę w ogóle w czymś takim i tak idziesz i tak, ciebie to trzeba wiązać.
Pi Sigma, nie? Tak, no. Ja bym tam zobaczył, jak oni wchodzą i uciekłbym chyba od razu.
<laughs> Ty byś w tej bali siedział, to ja już cię
<laughs> Nie wiem czemu.
Tak.
widzę.
Albo w ciepłej saunie, dokładnie.
O.
Aleksandra Kabelis, Piotr Biankowski, lodowe lwy morskie, czyli pływacy ekstremalni specjalizujący się w pływaniu długodystansowym, pływaniu lodowatej wodzie, organizatorzy Gdynia Winter Swimming Cup i ambasadorowie Fundacji imienia Ronalda McDonalda byli naszymi i Państwa gośćmi. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Słuchajcie, i ciepło, żeby wam... Ja trzymam, nie?
Poprosimy.
Mi się już ciepło w sumie zrobiło, muszę się rozpiąć.
Mi też! Otwórz to okno bardziej. <laughs>
Radio Kaszëbë.